Cześć, ja jestem virious, witajcie w takim mega krótkim odcinku The Binding of Isaac, ponieważ dzisiaj for fun chciałem sobie pograć, po prostu dla odstresowania się. Otworzyłem sobie stronę, że może zrobię sobie achievement No Damage, są tam wymienione punkty, to jest dokładnie strona na wiki z gry The Binding of Isaac. I tam są punkty wymienione, jakie itemy warto mieć, jakich warto nie mieć, co się liczy jako damage, co się nie liczy jako damage, więc sobie otworzyłem, zrobiłem kawunię, że sobie osiągnę ten achievement, grając po prostu nie na achievemencie, nie na challenge'u tym jednym z Isaacowych, tylko będę grał od zera, grając Isaaciem, żeby mieć D6, żeby w razie czego sobie rerollować itemy. No i sobie gram, gram, gram. Idzie średnio, bo jak widzicie, jestem na pierwszym levelu, który nie dość, że jeszcze XL się wylosował, mam D6, pokój z Treasure Roomem znalazłem po odkryciu tego wszystkiego, co widzicie właśnie na mapce, czyli dosyć sporo czasu straciłem, zanim będę mógł zrerollować ten item. I oczywiście, gdy próbuję wykonać achievement No Damage na Depths, co znajduję w Treasure Roomie? Item, którego szukam od ostatnich 2 lub nawet 3 tygodni, którego mi brakuje do kolekcji. Więc zbierzmy go. I mamy ze sobą Guppy's Hairbola. W sumie to można by było pociągnąć ten odcinek dalej. <coughs> Taki special zrobić. Ja tutaj długo niestety nie pożyję, bo mi tam pół HPK. W sumie to była moja <laughs> rozgrzewkowa partia. Ale po prostu jestem mega zadowolony z tego, że udało nam się znaleźć w końcu Guppy's Hairbola, bo to oznacza nic innego jak pełną kolekcję. I teraz pytanie, czy wskoczy nam Platinum God? Jeżeli nam wskoczy, no to w końcu będę mógł powiedzieć, że ukończyłem tą grę. Ale to było szalone, bo po prostu to jest tak randomowe i nieplanowane, że sam jestem zaskoczony. Znaczy z drugiej strony i tak, tak czy siak głupio by było zginąć na pierwszym levelu, no ale cóż, no nie pierwszy to i nie ostatni raz, gdyby mi się zdarzył. <laughs> Do tego jeszcze kompas. Żyć nie umierać. Niestety nie mam hajsu. Za dużo. Możemy ewentualnie spróbować znaleźć jakiś hajs. No niestety, kompasu nie kupimy. Na pewno.
A szkoda. A szkoda. Okej, spróbujmy się zmierzyć z bossem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jej, po prostu nie mogę uwierzyć. Mam zebrany Guppy's Hairball, który wygląda jak jakaś mazia w liście itemów. Ale to jest chyba jeden z lepszych prezentów, jakie mogłem dostać od gry ostatnio. To jest chyba tak, że gra postanowiła się odwdzięczyć mi po tym live'ie, który trwał ponad 5 godzin, gdzie walczyłem o inny, znaczy nawet nie achievement, bo to chodziło tylko o zmianę obrazka na ekranie tytułowym na tego grubego Isaaca z napisem Stop Playing, bo wymogiem było, jeżeli nie oglądaliście, zabicie matki przynajmniej 200 razy, więcej niż 200 razy. I zacząłem tego live'a, gdy brakowało mi bodajże 14 lub 15 killi, więc wpadłem na głupi pomysł, że może zrobię live'a <laughs> i na tym live'ie pogramy i spróbuję sobie pozabijać tą matkę i wymyśliłem, że w sumie powinno to pójść w miarę szybko, jeżeli będę grał na challenge'u Doctor's Revenge, gdzie posiadamy od razu strzelanie bombami, posiadamy doktora Fitasa i wszystko powinno pójść kolorowo. I poszło kolorowo. Oczywiście live się skończył o 2:30, trwał o 21:00, <laughs> więc było nieźle. Zszedłem z kompa jak po prostu zombie. Ale udało się dopiąć, udało mi się dopiąć swego. Aż fuck! Od razu mówię, że mam Guppy's Hairballa pierwszy raz, więc nie mam zielonego pojęcia, jak on działa. Wiem, że coś tam można sobie nim, nie wiem, uderzać, odpychać, rany boskie nawet. Nie znam mechaniki, po prostu nie wczytywałem się nawet w to, co on robi. Okej, pajęczarze rozwaleni. Ty mi nawet nie spawnuj, ty też mi nie spawnuj, ty też mi nie spawnuj. Majciochy mamy. I jedziemy. W sumie pociągnijmy, ile wlezie. Tak bez wiki, tak for fun. Trochę szkoda tego kompasu. No ale cóż, to już za dużo by było. Jakbym chciał w jednym odcinku Zebrać wszystkie achievementy. No damage i jeszcze Guppy's Hairbola do kolekcji. To by było za dużo szczęścia. Więc gra musi mi dawkować to szczęście, żebym nie przedawkował. Wiadomo, nie możemy być zbyt szczęśliwi, zwłaszcza jak na Polaków przystało. Zawsze musi być jakiś powód do narzekania, więc gra też zadbała również o to. Więc dzisiaj pewnie nie zdobędę tego achievementu No Damage. Właśnie, co jest ciekawe, bo sobie zacząłem czytać dokładnie co i jak z tym achievementem. I na przykład jako damage nie liczy się oddawanie krwi na Blood Donation Machine. Dobrze wiedzieć, bo wydawało mi się wcześniej, że po prostu każda utrata HPK jest równoznaczna ze stratą tego achievementu, że mamy damage. Okej, dobra. No to koniec jest bliski. <laughs> No, chociaż ty jeden, patafianie. Z jednym to już powinno chyba jakoś pójść. Chyba, nie wiem. Prawda? Moglibyście skłamać i powiedzieć mi, że pójdzie bez problemu. W ogóle to jest szok. Ten filmik dzisiaj nagrywam. Pogoda jest przepiękna za oknem. Pięknie świeci słoneczko. Jest tak niezimowo. <laughs> No nie, no znowu greedy? Come on. Okej. Dobra, no to poszaleliśmy. Ale mamy Guppy's Hairbola, więc zerknijmy sobie szybko do naszej kolekcji. Poszukajmy, czy nam się... Oczywiście, że tak. Wpisał nam się w kolekcję. Więc teraz dobre pytanie. Dlaczego nie mam... Czy mam wszystkie itemy? To jest dobre pytanie. Czy są tu jeszcze gdzieś jakieś znaki zapytania? Czy są tu jeszcze jakieś znaki zapytania? Nie widzę takich znaków zapytania, więc wychodziłoby na to, że mamy wszystkie itemy w kolekcji. Dokładnie tak. To by było na tyle w tym takim dosyć nieplanowanym i niezapowiadanym odcinku. Życzę Wam miłego weekendu i widzimy się w przyszłym tygodniu w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.